Za bezpretensjonalność, prostotę i świeżość formy Guillermo Rossi, Paul Sturs i ja, Kaśka Kozyra, postanowiliśmy wyróżnić film Thomasa Imbacha Minął dzień, Day is Done.
Po raz kolejny okazało się, że
Possible with
nasz festiwal
Babylon. Babylon has a long tradition of
przyznaje nagrody filmom bezkompromisowym, filmom, które w bardzo dużym stopniu wpływają później na rozwój w ogóle sztuki filmowej, nie tylko filmu dokumentalnego.
the first rather usually Babylon smaller in the area.
W ten sposób można potraktować decyzję
Sometimes Babylon Assyrian
jury, które przyznało nagrodę dla twórcy obrazu, czyli dla filmu Bezcenni.
a more important years. So you have any of these awards, in the Babylon I don't know there is another.
To samo można powiedzieć o filmie Alamar Rubena Gonzalesa, czy o Grand Prix, czyli o nowym filmie Nicolasa Geyrhaltera Po Zachodzie, który jest bezkompromisowym filmem pokazującym, można powiedzieć, co się dzieje w naszej cywilizacji po Zachodzie, bez słowa narracji, bez słowa dialogu.
So anyway, if you can say that not accident, not every about
Również bardzo szczególnym filmem jest film, który dostał
very clear the meaning
specjalne wyróżnienie. Minął dzień, szwajcarski film Thomasa Imbacha. Jest to zupełnie kompletnie wyjątkowe i niecodzienne przeżycie kinowe.
I always interesting where does come from? Why do we choose?